Tragiczny pożar w Nowej Wsi Małej wybuchł w niedzielę o 5 rano. Na pomoc ruszyło 7 zastępów Straży Pożarnej. Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie skierował do Nowej Wsi Małej specjalną grupę.
O godzinie 5:05 do Komendy Powiatowej spływa zgłoszenie. Pali się dach i poddasze w budynku wielorodzinnym Nowa Wieś Mała. 4 km od nas. Wyjeżdżają stąd samochody strażackie, dwa pierwsze, od nas ze straży z Kętrzyna i jadą na miejsce zdarzenia. Mamy informację, pali się budynek, gdzie w środku prawdopodobnie są dwie osoby. Po przyjeździe na miejsce strażacy widzą siedmiu strażaków, siedmiu ludzi wyszło, a pozostałe osoby są w środku. Podjęliśmy działania gaśnicze. Próba dotarcia do tych osób, okazuje się, że te osoby zostały u góry. Nie udało się niestety ich żywych już odnaleźć.
W budynku znajdowało się 10 osób, 7 z nich zdołało się uratować. W płomieniach zginęły 3 osoby, w tym 3-letnie dziecko, dziewczynka.
Strażacy jak już jadą, widzą, że w środku osoby zostały, a pozostałe 7 opuściło. To świadczyło o tym, że coś jest nie tak. Bo wiadomo, że kiedy w środku nocy rozpoczyna się pożar, ludzie się zaczadzą dymem pożarowym, to najczęściej one zostają w łóżkach i tu było na swój sposób w ten sposób. One może się bardzo późno spostrzegły tego, bo dziecko znaleźliśmy w innym miejscu, ale analiza, która obecnie będzie tego robiona, na pewno dużo więcej by na to odpowiedziała, ale na pewno te osoby zostały zaskoczone przez pożar po prostu w głębokim śnie, albo przynajmniej może resztką sił próbowały, czy tam budzić się. No to już jest tylko hipoteza. No. To jest bardzo trudne, jak się widzi szczególnie osoby, że ta pomoc jest taka może bezskuteczna. A szczególnie jak młodzi strażacy, którzy są przy takim zdarzeniu i mają w tym wieku swoje dzieci, to dla nich to na pewno pozostawia duże piętno na ich pamięci.
Pogorzelcy otrzymali gminne wsparcie. Wójt gminy Kętrzyn wraz z kierownikiem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej niemalże natychmiast byli na miejscu i wspierali poszkodowanych.
Tragedia, tak? I nawet trudno mi sobie wyobrazić do tej pory, chyba jeszcze do mnie nie dociera, co tak naprawdę się stało, co spotkało tą rodzinę. Dostałem telefon rano, po szóstej kilka minut, udałem się na miejsce. No cóż, no, pożar, pogorzelewisko i należy nieść tą pomoc. W chwili obecnej każda z rodzin jest zabezpieczona. Przybywają u rodzin, a ta rodzina najbardziej poszkodowana jest w tej chwili w Centrum Pomocy Rodzinie, Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
A co dalej, panie wójcie?
Dalej myślimy, trwa zbiórka. Czekamy też na postępowanie z nadzoru budowlanego, gdzie będzie opinia, czy nadaje się do użytku, nie nadaje się do użytku. To dalej będzie ewoluowało i powodowało dalsze działania.
Ale rozumiem, że rodziny, osoby nie zostaną bez dachu nad głową.
Poczynimy wszelkie starania, aby tak się nie stało. Na pewno nie pozostawimy tych rodzin samych sobie.
7 osób się uratowało, jak wiemy, 3 niestety nie żyją. Są to 3 rodziny. Jedna rodzina w tej chwili jest czteroosobowa, jest to matka, ojciec i dwoje dzieci, które są umieszczone w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w punkcie interwencji kryzysowej. Są zabezpieczeni. Jedna osoba to jest jeden starszy pan, który w tej chwili jest też umieszczony w hostelu. Jedna rodzina trzyosobowa przebywa u swojej rodziny. W tej chwili już wypłaciliśmy po 3000 złotych dla każdej z tych rodzin. Najważniejsza, ja uważam z mojej strony, że pomoc psychologiczna, która jest w tej rodzinie właśnie, gdzie wydarzyła się ta największa tragedia, jest udzielana, ponieważ stan psychiczny jest tych osób bardzo, bardzo zły. Udziela tej pomocy psychologicznej Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
W pomoc włączyło się także Starostwo Powiatowe w Kętrzynie.
Przed chwilą zakończyło się spotkanie z panem wójtem. Szukamy środków finansowych i możliwości, żeby jak najszybciej odbudować ten dom i te mieszkania, żeby wspomóc tych ludzi przy tak ogromnej tragedii, aby ten swój kąt był jak najszybciej. Też planuję wybrać się w tym tygodniu do pana wojewody, bo tam jest kwestia, że jedno mieszkanie należy do Skarbu Państwa, którym my zarządzamy i miejmy nadzieję, że pan wojewoda tutaj też nie będzie obojętny na tą krzywdę ludzką. Poza tym oczywiście pomoc psychologa w PCPR-ze, etc., etc. No i zarząd tu też nie będzie obojętny i jakieś prywatne swoje środki zaangażujemy, żeby pomóc, ale to pewnie będzie kropla w morzu, bo widziałem już i tam zbiórkę w internecie i tu gmina robi bardzo dobrą pracę przy zbieraniu pieniędzy na ten cel, więc w to my się też zaangażujemy.
GOPS utworzył specjalne konto, na które można wpłacać pieniądze dla ofiar pożaru. W świetlicy wiejskiej w Nowej Wsi Małej zorganizowano także punkt zbiórki najpotrzebniejszych rzeczy, m.in. mebli, pościeli i odzieży.
Ogłoszenia są dane na Facebooku, w internecie, także na stronie gminy Kętrzyn. Taką informację można utrzymać, gdzie ewentualnie by ktoś chciał jakieś środki wpłacić.
Komenda Powiatowa Policji w Kętrzynie pod nadzorem Prokuratury Rejonowej prowadzi dochodzenie w tej sprawie.
Teraz wszystkie czynności przez policjantów są wykonywane pod nadzorem prokuratora i tutaj Zgodnie z decyzjami, tak, prokuratora policjanci dalej będą prowadzić czynności. Tutaj będą na pewno przesłuchiwani dodatkowi świadkowie. Wczoraj były prowadzone oględziny miejsca zdarzenia, tego tragicznego w skutkach pożaru. Był powołany biegły z zakresu pożarnictwa. Wypowiedział nam się wstępnie, co mogło być tą bezpośrednią przyczyną zaistniałego pożaru. Podczas oględzin biegły wypowiedział się, że najprawdopodobniej tą przyczyną było zwarcie instalacji elektrycznej. Natomiast na całą opinię biegłego na piśmie musimy jeszcze chwileczkę zaczekać.
Nie wiadomo, czy spalony budynek będzie się nadawał do zamieszkania. Nadzór budowlany decyzję wyda dopiero w drugiej połowie tygodnia.